Czym jest bezrobocie, jakie są jego rodzaje i skutki oraz jak można z nim walczyć? Bezrobocie, zjawisko społeczne, polegające na tym, iż grupa ludzi w wieku produkcyjnym, zdolnych i chętnych do pracy, nie jest w stanie podjąć zatrudnienia. Bezrobotny nie jest nigdzie zatrudniony, nie prowadzi działalności gospodarczej ani żadnej innej pracy zarobkowej. Bezrobotnym zgodnie z definicją w jest osoba, która ukończyła osiemnaście lat, ale nie ukończyła sześćdziesiąt lat, kobiety, lub sześćdziesiąt pięć lat, mężczyźni. Rozmiary bezrobocia zależą od trzech czynników: współczynnika aktywności zawodowej, liczby ludności w wieku produkcyjnym, rozmiarów zatrudnienia. Do analizy i opisu sytuacji na rynku pracy używa się zazwyczaj wielkości zwanej stopą bezrobocia. Jest to wyrażony w procentach stosunek liczby osób bezrobotnych do zasobów siły roboczej. Bezrobocie możemy podzielić na wiele rodzajów ze względu na przyczyny technologiczne, jest efektem wprowadzania zmian w technologii produkcji, postępu technologicznego. Zakłady pracy poprzez unowocześnianie swoich procesów są zmuszone eliminować pracowników, którzy nie posiadają odpowiednich kwalifikacji lub ich miejsca pracy zostały zautomatyzowane. Koniunkturalne, cykliczne, związane jest z cyklem osłabienia gospodarki. Dobrym przykładem jest okres pandemii COVID dziewiętnaście, gdzie wiele miejsc zakładów pracy, zwłaszcza turystyka, gastronomia, branża fitness, ze względu na lockdown nie mogły utrzymać pracowników. Frykcyjne, przejściowe zjawisko to jest generowane przez osoby, które są w trakcie zmiany pracy, poszukiwania nowego, lepszego miejsca pracy, absolwenci szkół wyższych czy ponadpodstawowych. Jest ono zazwyczaj krótkookresowe, spowodowane naturalnym ruchem pracowników, zmiana miejsca zamieszkania, powrót do pracy po długotrwałej chorobie, rehabilitacji. Jest to zazwyczaj nieredukowalne minimum bezrobocia funkcjonującego w dynamicznej gospodarce. Strukturalne wynika z zaburzonego stosunku podaży siły roboczej do popytu na pracę, generowane jest poprzez brak dopasowania kwalifikacji pracowników do aktualnych potrzeb pracodawców. Charakterystyczne dla tego typu bezrobocia jest dłuższe pozostawanie bez pracy, długi okres przekwalifikowywania się pracowników i osiągnięcia kompetencji właściwych dla oferowanych miejsc pracy. Najczęściej odnosi się ono do konkretnych branż lub obszarów geograficznych. Dobrowolne jest efektem konfliktu interesów pracodawców i potencjalnych pracowników w kwestii płacy realnej oferowanej dla danych osób.
Potencjalni pracownicy, pomimo wolnych miejsc i szerokiej gamy ofert pracy, nie są skłonni jej podjąć ze względu na własne oczekiwania zarobkowe. Przymusowe, ze względu na rodzaje, bezrobocie jawne, w tym jawne rejestrowane, określone na podstawie ewidencji prowadzonej przez U P oraz jawne rzeczywiste, ustalane na podstawie badania aktywności ekonomicznej ludności B A L. Jest to badanie sytuacji na rynku pracy, mające na celu uzyskanie informacji o wielkości i strukturze zasobów siły roboczej, bezrobocie ukryte. Występuje w dużych zakładach pracy poprzez przerost zatrudnienia. Dotyczy osób zniechęconych poszukiwaniami pracy, osób pracujących w niepełnym wymiarze czasu pracy, a chętnych pracować w wymiarze pełnym. Ze względu na czas trwania bezrobocia, krótkookresowe, do trzech miesięcy średniookresowe, trzy do sześciu miesięcy długookresowe, siedem do dwunastu miesięcy długotrwałe, powyżej dwunastu miesięcy. Ze względu na obszar powszechne, dotyczy całego kraju i jest zjawiskiem masowym. Lokalne dotyczy konkretnego regionu, obszaru ze względu na źródła danych. Pozorne, generowane przez osoby zatrudnione nielegalnie, widniejące w rejestrze bezrobotnych jako pozostające bez pracy, całkowite. Tworzą je osoby, które nie podejmują żadnego zatrudnienia, częściowe, osoby podejmujące zatrudnienie w niepełnym wymiarze. Skutki bezrobocia możemy obserwować w wymiarze ekonomicznym, społecznym i psychologicznym. Zazwyczaj ma one negatywne konotacje. Najwyższe koszty ponosi sam bezrobotny, nie tylko w wymiarze materialnym, ale także albo przede wszystkim w wymiarze psychologicznym, stres, obniżenie poczucia wartości społecznej. W wymiarze społecznym ma ono wpływ na wiele płaszczyzn życia, nie tylko bezrobotnego, poczucie wykluczenia, niechęć do udziału w życiu społecznym i tak dalej, ale także w kontekście relacji społecznych oraz kształtowania się patologii społecznych. W wymiarze ekonomicznym przekłada się ono na spadek poziomu produkcji, większe wydatki państwa, a pomoc socjalną i walkę z bezrobociem, czy w końcu zmniejszenia wpływów i deficyt budżetowy. Jedynie bezrobocie krótkookresowe może wywołać pozytywne skutki, będące naturalnym efektem dynamicznej, rozwijającej się gospodarki. Osoby, które otrzymają pracę, charakteryzuje wysoka wydajność, dyscyplina pracy. Przejawiają oni większą chęć do podnoszenia kwalifikacji, konkurencję pomiędzy pracownikami na rynku pracy. W wymiarze ekonomicznym bezrobocie osłabia wymagania płacowe pracowników. Walka z bezrobociem i metody, jakie mogą odnieść najlepszy efekt, zależą od poziomu bezrobocia.
Przy niskim wskaźniku zazwyczaj wystarczające jest wspieranie aktywizacji bezrobotnych poprzez długotrwałe programy ułatwiające znalezienie pracy, czy zachęcanie pracodawców do zwiększenia zatrudnienia poprzez atrakcyjne oferty przygotowane przez rząd, na przykład dotowanie firm tworzących nowe miejsca pracy, możliwość korzystania z gamy programów unijnych, tworzenie korzystnych warunków dla zagranicznych firm chcących uruchomić swoje oddziały w danym regionie. W sytuacji kryzysu gospodarczego wymienione powyżej działania mogą być niewystarczające i muszą zostać uruchomione specjalne programy wspierania, pakiety antykryzysowe, pandemia koronawirusa, dzięki którym firmy mogą ubiegać się o wsparcie finansowe pod warunkiem utrzymania niezmienionego poziomu zatrudnienia. Mogą to być także okresowe zwolnienia z opłacania składek Z U S, niskoprocentowe lub bezzwrotne pożyczki dla przedsiębiorców, umorzenie zaległości podatkowych w części lub całości, ulga w niektórych opłatach, na samorządy rezygnują z podatku od nieruchomości pod warunkiem, że zakład pracy będzie funkcjonował i zatrudniał obecną liczbę pracowników. Preferencyjne finansowanie P F R, Polskiego Funduszu Rozwoju.